Dzień dobry. Na te trudne czasy znalazłam świetną książkę. Może już ktoś ją przeczytał, może jeszcze nie. A jeżeli już ktoś przeczytał, to warto do dobrych rzeczy wracać. Mianowicie teraz jest książka Pies. Był sobie pies. Napisał ją Bruce Cameron. O czym opowiada? O takim piesku, który się nazywa Bailey i jest samą miłością. Kocha wszystkich. Pies jest troszeczkę taki inny. Dlaczego? Ponieważ odradza się w kilku wcieleniach, to znaczy dalej jest psem, ale za każdym razem się odradza tak jakby w innej rodzinie. I za każdym razem ta rodzina razem z nim przeżywa radości, smutki. Jest on dla całej rodziny taką opoką. I gdyby go nie było, to nie wiem, jak inne rodziny, właśnie bohaterowie tej książki, dalej by funkcjonowali. Książka jest na tyle przyjemna, że została zekranizowana. Może ktoś też film już obejrzał. Tutaj na okładce no to jest właśnie ten piesek, a z drugiej strony to jest właśnie ze swoim przyjacielem, właśnie z filmu, który został nakręcony. Jeżeli ktoś lubi historie takie ciepłe, miłe, o zwierzętach, o tym, że nie należy tracić ducha, bo zawsze ktoś nas kocha. Jeżeli nie człowiek, to pies, a jak nie pies, to na pewno ktoś tam jeszcze jest. To warto właśnie przeczytać. I każdy następny dzień będzie nam mówił, a nie, nie ma tego złego, zawsze można się odrodzić po raz uczuciowo oczywiście, po raz kolejny. A jeżeli ktoś jeszcze nie ma psa, ewentualnie kota, albo psa i kota, to warto byłoby mieć. Naprawdę, zawsze was będzie zwierzak kochał. Bez względu na to, jak wyglądacie, co myślicie, czy jesteście inteligentni, czy troszeczkę mniej, cokolwiek zrobicie, to jest to czysta miłość.